Co można by zrobić w firmie, żeby właśnie ten potencjał osób wykorzystać z różnych pokoleń?
Znaczy tego typu podejście, nie wiem, czy ono jest systemowe, czy po prostu tak wynika, czy się zdarza, zaobserwowałam na przykład w, w bankowości, gdzie często do placówek banków przychodzą starsze osoby. A młodsi już właściwie korzystają wyłącznie z, z elektronicznej formy bankowości. I wtedy do tych starszych osób często jakby wsparciem są osoby, no przynajmniej takie w okolicach tych pięćdziesiąt plus, mają dużo cierpliwości, mhm.
Mhm.
mają taki rodzaj, jeszcze myślę, że też du- dużo empatii wobec tych swoich klientów.
I pamiętają, jak same się uczyły cyfrowego świata, tak?
Też, z pewnością, z pewnością tak. Natomiast jedną z odpowiedzi jest też tak, żeby absolutnie nie, nie wykluczać w żaden sposób pracowników tych pięćdziesiąt plus z tego y, uczenia się nowych technologii, dlatego że w ten, znaczy to, to jest, to jest wyzwanie dla pracodawców jedno z największych, dlatego że niestety często te osoby, jak już nawet pracują, to są trochę pomijane w tych takich najbardziej, wiecie, znowu progresywnych, nowoczesnych szkoleniach, bo one tam trochę nie skumają, o co chodzi, a może właściwie to może one takie są bardzo analogowe, to może nie będziemy ich tam męczyć i tak dalej, i tak dalej. To, co jest wyzwaniem, co sprawi, że, że te osoby będą miały szansę wykazać też swój potencjał, to jest to, żeby również szkolić je i uczyć w tym obszarze, dlatego że tam otwartość na uczenie jest ogromna. To naprawdę tak jest.
Czyli nie tylko dyskryminacja przy rekrutacji, ale też uważajmy na potencjalną dyskryminację przy szkoleniach i rozwoju.
Tak, a badania mówią, że na przykład osoby pięćdziesiąt plus i nawet tam starsze znacznie fantastycznie funkcjonują na przykład jeśli chodzi o media społecznościowe, o y, w ogóle korzystanie z internetu, z takich rzeczy, które wiecie, zakupów w internecie, no wszystko jakby to się dzieje. To nie jest tak, że, że to, to jakby nagle widzimy komputer i, i nie umiemy w ogóle sobie poradzić, tak? A wszystko co nowe, wszyscy się tego uczymy, tak? No wiadomo, że dzieciaki, zetki, no, wchodzą w to w naturalny sposób, to jest oczywiste, ale też się muszą tego uczyć. Wszyscy się musimy tego uczyć.